Parking przy Krakowskim Centrum Muzyki już wkrótce będzie oddany do użytku i będziecie mogli z niego korzystać. Ze mną jest Jan Pamuła, prezes Agencji Rozwoju Miasta Krakowa. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, powiedzmy proszę, od kiedy, czy możemy już powiedzieć, na 100% mieszkańcy Krakowa będą mogli korzystać z tego parkingu? No i ile będzie on kosztował, bo wiemy, że w tym początkowym terminie będzie to naprawdę bardzo promocyjna cena.
Jest to, jak pani widzi, piękny parking, dobrze wkomponowany w zieleń, w otoczenie, bardzo nowoczesny i dlatego też ponosimy odpowiedzialność za to, że nie dzisiaj jest otwarty, tylko być może jutro lub pojutrze, tak, ale na godziny, tak, liczymy już otwarcie, a polega to na tym, że firma, która wygrała przetarg operowania na tym parkingu, po prostu jest bezzałogowa, tak? To znaczy parking nie będzie ludzi na nim, żadnych pracowników, tylko system elektroniczny dbający o bezpieczeństwo, a równocześnie do 15 minut serwis w razie jakichkolwiek problemów będzie serwis do 15 minut, bo krąży po województwie i po mieście Krakowie.
Powiedzmy proszę, jakie będą ceny te początkowe, bo tak jak wspominałam na początku, naprawdę jest to nie lada gratka, chociażby w porównaniu ze strefą płatnego parkowania.
Operator jest bardzo prężny, mający 180 parkingów w Europie, 60 w Polsce, 2 w Krakowie. Jak mówię, bezzałogowy, czyli w pełni zautomatyzowany i proponuje na początek stawki dumpingowe, tak bym je nazwał, 10 zł za parkowanie dzienne i 100 zł za miesięczny abonament.
Czyli możemy śmiało powiedzieć, że w najbliższy weekend mieszkańcy Krakowa będą mogli tutaj zostawić swoje samochody?
No nie wiem, czy w weekend, czy w sobotę, czy w niedzielę, nie chciałbym się tak zobowiązywać, bo troszkę trudności państwu przysporzyła ta elektronika, prawda? To, co oni wkomponowują się swoim systemem, czyli inaczej mówiąc, ten parking musi być wkomponowany w system ogólnopolski i europejski i dlatego to tyle trwa, że go wgrywają go, tak go nazwijmy, tak nazwijmy tę czynność i w momencie wgrania i przyjęcia, my musimy to oczywiście przyjąć i podpisać stosowne dokumenty, że jest parking już czynny, wtedy ruszy, ale to na pewno to są godziny i dni, tak? Nie tygodnie, nie miesiące.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A Was zachęcamy jak zawsze do śledzenia profili kraków.pl i telewizja.kraków.pl. Tam na pewno znajdziecie 100% informację, od kiedy parking działa, jak już będzie działał.